Dreame jest firmą, która produkuje wiele różnych sprzętów do sprzątania, ale najbardziej kojarzy mi się z robotami sprzątającymi. Wiadomo, że tam mamy w ofercie zarówno świetne mopy wet and dry, mamy odkurzacze, mamy tak naprawdę najróżniejsze produkty, które zawsze bronią się stosunkiem jakości do ceny. Za to szacun, ale mamy też rozwiązania absolutnie flagowe, co widać właśnie w robotach sprzątających. Tutaj na przykład mój Dreame Aqua dziesięć Ultra Roller, który jest zupełnie nowym modelem z nową generacją mopowania. Jeżeli pamiętacie te zwykłe mopy obrotowe albo w ogóle jeszcze starsze szmatki na sztywno przyczepione do robota, no to tutaj mamy coś znacznie lepszego. To jest rolka, która jest na bieżąco podczas pracy moczona i czyszczona, więc zawsze ta podłoga jest zmywana czystą wodą. To zdecydowanie na plus. Do tego ta rolka jest też dodatkowo zabezpieczona, więc jeżeli macie dużo dywanów, no to taki mop na pewno nic nie zamoczy. Dlatego jeżeli macie starszego robota sprzątającego lub nie mieliście żadnego, no to Dreame Aqua dziesięć Ultra Roller jest modelem, którego kupno z całą pewnością warto rozważyć. To jest zupełnie nowa generacja mopowania, więc nowych, lepszych rozwiązań jeszcze przez długi czas nie zobaczymy, bo to jest absolutna nowość, a co za tym idzie, to jest właśnie ten moment, w którym warto zmienić robota sprzątającego na nowy albo się z nimi zapoznać. No bo oczywiście poza nowym mopowaniem mamy tutaj też świetną nawigację. Mamy laser lidar, który się chowa, więc ten robot nie ma problemu, żeby wjechać pod łóżko albo pod szafkę. Do tego mamy wysuwającą się szczotkę boczną oraz wysuwający się mop, więc nie mamy tutaj takiej sytuacji, że na przykład ten robot nie posprząta dokładnie przy ścianach. Właśnie przy ścianach posprząta najdokładniej. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej na temat zarówno Dreame Aqua dziesięć Ultra Roller, jak też na temat innych sprzętów od Dreame, to zapraszam do nas na kanał o domu, no bo tam mamy mnóstwo materiałów, w których sprawdzamy właśnie najróżniejsze sprzęty od Dreame, a recenzja Dreame Aqua dziesięć Ultra Roller też tam się znajduje. Do zobaczenia.